Witam Was w kolejnym odcinku Titan Quest. To już chyba będzie pięćdziesiąty czwarty odcinek, jeśli dobrze liczę. A, bo to jest taka moja dłuższa sesja, już chyba czwarty odcinek nagrywam. Hmm, hmm, hmm. Jesteśmy w Dolinie Królów. Właściwie całą tę Dolinę Królów już sobie obeszliśmy. Zobaczcie, była masa grobowców. Jeden, drugi, trzeci. O, no dużo więcej ich tutaj było. Tylko chyba wszystkich nam nie pokazują, tylko te, które są w pobliżu nas. O, tu jest jeszcze jakiś czwarty, piąty, szósty, siódmy. Nie no, pokazują wszystkie. Chyba z siedem grobowców właśnie udało się obejść. Jesteśmy przy ósmym grobowcu Ramzesa. Gdzieś tutaj czai się Telkin. Mamy jedno zadanie poboczne do oddania w Tebach i zadanie główne. Musimy właśnie przeszukać dokładnie ten grobowiec Ramzesa. Ostatnio sobie testowaliśmy formę kamienia. Nie wiem, czy pamiętacie. Przez sześć sekund zostaje otoczony kamieniami i w tym momencie potwory praktycznie nie mogą mi nic zrobić, ale także ja nie mogę nic zrobić tym potworom. Jestem praktycznie unieruchomiony, ale w tym czasie przez te sześć sekund bardzo szybko regeneruje mi się zdrowie. Jeszcze chyba podczas tej regeneracji zdrowia mogę sobie klikać miksturkę, coś takiego. Także w razie jakichś takich większych problemów możemy się w tę, yy, tą formą kamienia jakby otoczyć. No i uratować sobie dupsko, nie? W ten sposób. Może nam się to niedługo przydać. Będziemy walczyć z tym Telkinem całym. Nie wiem, czy on będzie potężny. No ten pierwszy Telkin tam w Grecji, no to raczej słabiutki był. No spotykaliśmy dużo lepszych przeciwników, chociażby tego krokodyla ostatnio. <laughs> Nie wiem, czy pamiętacie, chyba tak z pięć czy sześć odcinków temu. Taki krokodylowy bohater był. Miałem wielkie problemy z nim, spalał mi energię. Wyłączył mi nawet tarczę jakimś cudem wtedy, jak tak potem sobie oglądałem ten filmik i się potem dziwiłem, czemu ja miałem wyłączoną tarczę. Potem tak sobie właśnie obejrzałem walkę z tym bohaterem, się okazało, że to on mi wyłączył tarczę. Jakoś mi zgasił tę umiejętność. Na początku też myślałem, że może dlatego mi ją wyłączył, bo spalił mi całą energię, ale on mi jakoś tę tarczę wyłączył, zanim tę energię spalił jeszcze. Dziwna, dziwna sprawa z tym krokodylem, ale to była naprawdę interesująca istota. Szkoda, że nie zostawił jeszcze jakiegoś fajnego przedmiotu. Dobra, w każdym razie hmm, podstawowy i męskości, puklerz. Masa tych puklerzy wypada. Je tutaj podnoszę, o, wezmę sobie, wezmę sobie je tak ładnie ustawię wszystkie. Będą fajnie wyglądały.
Płytowe nagolenniki przetrwania, to mnie nie interesuje. Jeszcze tak się rozejrzę przy tych krawędziach tutaj, żebyśmy nie ominęli jakiegoś królewskiego kufra, z którego może nam wypaść super epicki przedmiot, no nie? Hmm, pójdziemy sobie jeszcze w prawo. No podejrzewam, że ten grobowiec Ramzesa będzie ogromny, skoro jest związany z tym głównym zadaniem. A idź, tam pułapka jest jakaś, ale ogniem strzela bez problemu. Bardziej mnie rozpraszają te pułapki, te obeliski, które produkują te szkielety. Jakoś takie zamieszanie sieją wtedy. To jakieś takie specjalnie groźne nie są. Patrzcie, a co to jest? Teslos. Teslos wygląda na broń epicką. Hmm. Jejku, Teslos kojarzy się z Teslą. Może jakieś <laughs> kolosalne obrażenia od elektryczności będzie miał. Nie no, ale to raczej nie o to chodzi. Dobra, załatwiłem sobie pułapkę i dwa cienie. To co to jest? Teslos, jak to fajnie wygląda. Co to jest? Co to jest? Szybka broń, taka, tak jak nasza, ale obrażenia ma dużo mniejsze, widzę, bazowe, ale co ona tutaj daje? dziesięć procent szansy na plus dwadzieścia cztery procent obrażeń od elektryczności, siedemnaście sześćdziesiąt obrażeń od elektryczności, oszołomienie, odporność na elektryczność. Zobaczcie, wszystko z elektrycznością, czyli to Teslos. To jednak dobre miałem skojarzenie z Teslą, że coś będzie z elektrycznością, no ale to... No ale to nie będzie fajniejsze od tego, co my tu mamy, no. Regeneruje energię, to tam mniejsza z tym czternaście zdolności do ataku, to to lipa jest. Odporność na elektryczność, no, no, no byśmy mieli kolosalną, sześćdziesiąt osiem procent, ale zobaczcie, jak obrażenia spadają. dwieście dwadzieścia jeden na sekundę, tutaj tylko sto na sekundę. No niby może wygenerować jeszcze co dziesiąty strzał jakieś obrażenia od elektryczności dodatkowe, no ale to lipa to. Ale fajnie wygląda. Dobra, w każdym razie wypadł nam przedmiot epicki, to się liczy. Fajnie, że takie przedmioty wypadają, można je sobie obejrzeć. Nie narzekamy, nie narzekamy na broń, bo broń mamy super. Więc inne bronie sobie też z chęcią na pewno pooglądamy. Hmm, oj, tu jakieś cienie, zaraz je zlikwiduję. Fajnie, żeby wszystkie podeszły. Jak poleciały. Pomimo tego jakieś cienie tu zostały jeszcze. One jakieś takie aury mają w ogóle. No, tu jakiś królewski kufer by się przydał. Nie ma. Konstrukty tylko jakieś się tutaj kręcą. Hmm, hmm, hmm. No dobrze, tutaj jeszcze jedna odnoga. Znowu konstrukty dostaną z upiornego. Ale żadnych fajnych skrzyń tutaj ja nie widzę, proszę ja was. Idziemy dalej, schodzimy w dół. Schodzimy w dół. W grobowcu Ramzesa do głównej komory grobowej już, czy jeszcze nie?
Oj, tu jakaś, tu jakaś taka dużo większa sala. Muszę się zastanowić. Tu jakaś pułapka, tam była też pułapka. Dobra, niszczmy te pułapki lepiej, żebyśmy się w coś tu nie wpakowali. Tu widzę po lewo jeszcze jakiś korytarz, taki krótki. Ale najpierw załatwmy, albo może... Hmm, dobra, może wejdźmy w ten korytarz. Może jakieś takie osobne, pomniejsze pomieszczenie będzie. No będzie właśnie chyba, chociaż, chociaż. To rozwalimy. Nie ma ani części mechanicznych, ani ektoplazmy. W sumie nie zostawili nic. Nawet jak Z wcisnąłem. Taka większa grupa potworków, ale nic nie zostawiły. No ale te zjawy to raczej jakichś specjalnych części ekwipunku to raczej na sobie nie noszą, co? <laughs> Więc dziwne, żeby coś takiego pozostawiali, pozostawiały masowo. Królewski kufer jest. No, co tutaj? Zdrowie. Bardzo długo już chodzimy, chodziliśmy po tej Dolinie Królów, chodziliśmy bardzo długo po tych wszystkich grobowcach i zauważcie, że nie mamy najmniejszego problemu z miksturami życia, z tymi eliksirami. czterdzieści trzy. W sumie zużyłem pięć, nie, dwie tylko zużyłem. Jeśli chodzi o bilans oczywiście, no bo klikałem ich tutaj dużo więcej, ale chodzi mi o bilans. To, co klikałem z uwzględnieniem tego, co, co udało się znaleźć, to jesteśmy na razie tylko dwie miksturki do tyłu. Bezproblemowo to wszystko idzie. Ale w sumie nie dlatego, że ja mam jakąś kolosalnie super wypaśną obronę, defensywę, tylko raczej chodzi o to, że ja ich bardzo szybko zabijam. Zanim oni mi zdążą jakieś takie poważniejsze obrażenia zadać, zanim mnie zdążą otoczyć, sklepać, to po prostu już wszyscy padają tutaj. O, tu jest jakaś pułapka, no zobaczcie, tu się podchodzi, tu niby się pojawił jakiś potężny czerwony szkielet i już padł. Jakoś tak zbytnio nie mają czasu, żeby mi to życie zabierać, bo zaraz wszyscy padają. Czyli najlepszą obroną jest atak, tak? Chyba że przeciwnicy mają nas na hita, no to wtedy sorry. Jakiś specjalny atak wiele nie pomoże. Dobra, załatwimy sobie nie tego. Aj, znowu źle zrobiłem. Chciałem kliknąć w pułapkę, no ale co z tego, jak ona tak szybko i tak została unieszkodliwiona. Tu jeszcze jakaś jest. Dwa, trzy strzały. Pod warunkiem, że zostanie wygenerowane jakieś druzgocące z tej mojej broni. Tu jakiś czerwony szkielet, ale zanim on się tam wykrzywił i do końca zmienił, to sobie poszedłem otworzyć te sarkofagi. No dobra, troszeczkę luzu teraz mamy. Możemy sobie pozbierać. No i zobaczcie, jeśli chodzi o eliksiry zdrowia, znowu brakuje, znaczy znowu jesteśmy dwa tylko w plec. Jeszcze jakaś pułapka. No już chyba wszystkie pułapki zniszczyłem na tym większym obszarze.
Hmm, hmm, hmm. Tu jakieś grobowce. Ten obszar jest jeszcze większy niż myślałem, mała pułapka. Tu jeszcze grobowiec. Nic ciekawego w sumie, chociaż eliksir energii sobie może jeszcze jeden weźmiemy. Będziemy mieli dwa na wszelki wypadek. Co jakiś czas jednak ten eliksir energii sobie klikam, ale to chyba tylko wtedy, jak trafię na jakiegoś przeciwnika, który mi wysysa tę energię, no nie? Trochę mi tam jej wyssie, ile zdąży wyssać oczywiście, zanim zginie. Potem jak jeszcze z dwa razy pod rząd walnę sobie z upiornego uderzenia, no to są takie przypadki, że tej energii mi faktycznie zaczyna brakować, ale to się rzadko zdarza. Bardzo rzadko. Oj, strasznie wieje u mnie za oknem. Strasznie wieje. Chyba sobie pójdę pobiegać. Hmm, pod wiatr. Fajnie będzie. Naj, najfajniej się biega. Nie wiem, czy o tym wiecie. Znaczy, mi się naj, najfajniej biega, jak się biegnie pod wiatr, ale z górki. Hmm. Pod wiatr z górki to ten, to ten wiatr jakby tak podtrzymuje tę pochyloną sylwetkę. A sylwetka się właśnie, sylwetka się właśnie pochyla do przodu, jak się biegnie z górki. I ten wiatr właśnie wiejący od przodu tak fajnie utrzymuje, tak się zbiega z tej górki idealnie. Zdobiony pierścień biegłości. Dlatego sobie może dzisiaj wyjdę. Zrobić z, z osiem kilometrów chociaż, tak fajnie będzie. Oczywiście nie osiem kilometrów cały czas z górki, bo tak to się nie da. <laughs> Takich tras to chyba tu u mnie w okolicy nie ma. Królewski kufer znowu. No tylu mumii to chyba jeszcze nie mieliśmy pod ścianami w tych grobowcach. Taki mały rekordzik. Hmm, pierścionek, dużo kasy, sterta kości, mocne zręczności to bierzemy. No i miejsce się kończy, co? Ale, ale spokojnie, mamy tutaj, zobaczcie, jeszcze jeden woreczek pusty. Także na spokojnie to, co w tym grobowcu Ramzesa znajdziemy cenniejszego, to na pewno sobie w ekwipunku zmieścimy. Nawet jakbyśmy nie zmieścili, to będziemy cedzić, co zostawić, co wywalić. Konstrukty trzy poleciały. No, wielki ten grobowiec. Mogliśmy, mogliśmy to przewidzieć i w sumie przewidzieliśmy. Jeszcze jedna skrzynka. No, żadnych skomplikowanych przeciwników tu nie ma. Skarbów dużo, no ale nie damy rady tego wynieść tutaj wszystkiego. To pewnie bardzo ciężkie. O, byśmy mogli tutaj przyjść, przyjść z tym karawaniarzem. On by całą karawanę sobie naładował tym złotem i by mógł z nami ruszać dalej. Nie? Ale ten karawaniarz wygląda bardziej na takiego tchórza, który tylko dużo gada i się dobrze targuje. No jakby miał wejść do grobowca, no to nara wtedy. O, kolejny duży kufer, kolejny sarkofag. Pułapki nie ma.
Aj, ci tu zatruwają. Jak tam w ogóle nasza odporność na trucizny? szesnaście procent. Najmniejszą odporność mamy właśnie na trucizny. A największą? Największą na zimno? Nie, na, na elektryczność. Ale bardzo blisko jest zimno i obrażenia kłute. W sumie sporo tych pułapek zadaje te obrażenia kłute, jak strzelają z takich specyficznych ostrzy, zauważyłem. No i łucznicy przede wszystkim zadają te obrażenia kłute, no nie? Nie wiem, czy jak przeciwnik trzyma jakiś miecz, to czy może wygenerować jakieś obrażenia kłute, czy jednak zawsze są to obrażenia jakieś takie sieczne, czyli nie kłute. O, kolejna skrzyneczka. Co odnoga, to jakaś skrzynka. Czasem królewska, czasem majestatyczna, tak jak tutaj. Mhm. Niedawno w sumie zdobyliśmy poziom i już połowa paska do kolejnego poziomu. Fajnie. I tutaj widziałem posąg Anubisa. Znaczy nie Anubisa, tylko tego szakala takiego czarnego szakala. Fajnie to wygląda. Szkoda, że nie można tego sarkofagu odsunąć, tego gigantycznego sarkofagu, chociaż nie wiem, co by w tym sarkofagu miało być pochowane. Chyba jakiś cyklop, co? <laughs> Nie, to raczej nie jest sarkofag. Po prostu taki ładny podest na kształt sarkofagu. Dobra, <clears throat> jeszcze do tego prawego pomieszczenia tu zajrzymy. Znowu szakal. Zabalsamowany trup gwardzista. O, z tego znowu taki chyba wyjdzie. Tak, czerwony szkielet. Ale wiecie co, gdyby ta broń nam nie wypadła, to to ciężko by tu nawet było tak z nimi walczyć. Znaczy na pewno by to dłużej trwało i to tak, no sporo dłużej pewnie. A tak, kolejne przejście, zobaczcie. Kolejna komora. Nie widzę skrzynek, ale masa tych takich garnców. No złoto to to pewnie nie jest, chociaż... Chociaż, kurde, kto to wie. No, kiedyś to praktycznie jakiegoś faraona chowano, no to zawsze te grobowce były wypełnione skarbami, no ale do naszych czasów nic takiego się nie zachowało. Zawsze prędzej czy później to wszystko zostało zagrabione. Jeszcze potem wpadli Rzymianie, też pewnie to wszystko zrabowali. Jedynie ten grobowiec Tutenchamona się uchował w nienaruszonym stanie.
No i co? Tu jakoś... Ojć, ojć. Zdobione kamienne drzwi. Masa hieroglifów naokoło. No i co? Tutaj mamy niby wejść? Myślicie, że tam będzie jakiś telkin? Może wyłączę mapkę. Nic tam za bardzo nie widać. Uwaga, otwieram to. Pamiętamy, że mamy formę kamienia pod trójką, na wszelki wypadek. Pies zaczął szczekać. Pewnie panikuje już, ale spokojnie. Aktajos, Telkin. No jest Telkin. Myślicie, że będzie tutaj sam? Może się jakoś tutaj przejdę, nie widzę żadnych innych przeciwników, chociaż coś będzie przywoływał zapewne. Oj, tu jakieś posągi większe stoją. Myślicie, że ożyją? Pamiętam, że w przypadku tego pierwszego Telkina, jak z nim walczyliśmy, to tam coś ożyło. Jakieś kamienne posągi do mnie szły. Ale fajnie wyglądają te, te, te skrzydla, te, te. To, to coś, coś też to było. To chyba nie jest Horus, pomimo tego, że wygląda jak sokół, ale to były jakieś inne symbole w Egipcie. Dobra. To co? Spróbujemy tego Telkina zaatakować z zaskoczenia, czyli że od razu do niego teleport po cichutku, patrzcie. Pyk. Chyba żadnych przeciwników tu nie ma innych. Dostał. Dostał, zeszło mu sporo życia na starcie. Oj, odsunął się trochę. Klepiemy go. Oj, przywołał ogary Anubisa. Kliknę sobie. Co to tu się stało? Ej, ej, chwila, chwila. To, to mi się nie podoba. Jakieś meteory. Co tu się w ogóle dzieje? Ilu ich tu idzie? Upiorne uderzenie. Pach. Jeden zginął, ale to, to tylko jakaś iluzja jest chyba. Zaraz spróbujemy zniszczyć drugą iluzję. Tak, to tylko iluzje były. Dobra. Walczymy dalej z Telkinem. Oj, co to było? Co to w ogóle za umiejętności? Lepiej kliknę sobie leczenie. Jezu! Odsuń się. Forma kamienia. Dobra, uwaga, zobaczymy, czy jak to działa. E, fajna ta forma kamienia jest. Uratowała nam dupsko. W formie kamienia sobie jeszcze kliknąłem miksturkę. Znowu używa tych swoich dziwacznych umiejętności. Walnąłem go z upiornego. Trochę mu tam życia znowu spadło. Forma kamienia jakby co już jest naładowana od nowa. Możemy jej użyć w każdej chwili. Ale chyba nie będzie takiej potrzeby. On strasznie spowalnia tymi swoimi takimi piaskowymi atakami z góry jakby. No, zginął. Zginął Telkin. Zabity boss. cztery i pół tysiąca przyznanych punktów doświadczenia. Tabliczka z pismem klinowym. Gdzie ona jest? Tutaj. Tabliczka z pismem klinowym. Dziwne znaczki w kształcie klinów odciśnięte w glinie przypominają kurze łapki. Przedmiot związany ze zadaniem. Hmm. No ale ja nic o tym przedmiocie nie wiem. Pokażemy to Imhotepowi, on tam się zna na takich sprawach. Tajemnicza kula. Uwaga, ojejku, lepiej się odsunę. Co tu jest?
Mm, esencja gniewu Anubisa. Esencja bukłaku Dionizosa. Dużo kasy. Amulet siły na sprzedaż. Dużo kasy. Amulet na sprzedaż. Wytrzymała ducha to na sprzedaż. Ochron to nie wytrzymała inercji. Posępny angon gromu jeszcze się jakiś pojawił. <laughs> Wolny, mniejsze obrażenia. Nie, słabiutki. Słabiutki. No ale co? No ale zabiliśmy Telkina, co? Co tam tutaj piszą w zadaniach? Zabierz dziwną tabliczkę i spotkaj się z Imhotepem w Tebach. Telkin szukał starożytnego artefaktu, który podobno był przechowywany w jednej z prometejskich świątyń w Egipcie. Umierając, upuścił tabliczkę pokrytą dziwnym pismem. Wróć do Imhotepa i pokaż mu ją. No dobra, musimy się wrócić do Teb. Myślicie, że tu będzie jakieś przejście? Nie ma. Jaki fajny, wielki posąg Anubisa. Super to wygląda. Nie ma tu chyba żadnego wyjścia. To co? Otworzymy sobie portal. Rzadko z tych portali korzystam, bo jednak nie chcę zbyt często do miasta wracać, żeby was nie zanudzać. Hmm, Teby. No są. Są. Wracamy do Imhotepa. Zobaczymy, co on wymyśli z tą tabliczką. Naściemnia pewnie, że umie to przeczytać, wymyśli jakąś krótką historyjkę i znowu będziemy szli na ślepo. Gdzie jest ten Imhotep? Mm, amen, nach, ten młody kapłan. Aha, to ten, który nam mówił o tym splugawionym kapłanie. Musimy do niego zagadać. Nepkemi się odnalazł? No, to dobrze, że teraz już spoczywa w pokoju. No świetnie, ale co? Naładowany kościany kostur podstępu dostaliśmy i piętnaście tysięcy punktów doświadczenia. No, taki dla maga. To od razu się go pozbędziemy tutaj. Sprzedajemy, sprzedajemy, sprzedajemy. To też. Zręczność niepotrzebna, piętnaście do siły, to nie, to, to nie, to nie, to dla maga. Te wszystkie pierścionki musimy uważać, może coś ciekawego nam wpadło, no już w końcu jesteśmy na dalekim etapie gry, na przykład tutaj odporność na zimno dwadzieścia osiem procent, to już nie byle co. Energia to nie, zdrowie sto, inteligencja, no ciężko, znaczy bardzo często wpadają te przedmioty dla maga, właśnie ogólnie związane z energią, z inteligencją, z regeneracją energii. Hmm. trzydzieści procent odporności na zimno, no ładne. Mamy dwadzieścia pięć i zdolność ataku, no zostawimy to nasze. Energia, odporność na ogień, no nic ciekawego tu nam, a jeszcze to musimy sprzedać. Nie wpadło, to wszystko sprzedajemy. To, to tutaj byłem ciekawy, pięć tysięcy to kosztuje, hmm. To dwadzieścia tysięcy, no właśnie, no i to nie miało, zobaczcie, przedrostka i przedrostka, tylko jedno z nich, no już takie drogie nie jest, pomimo tego, że przedmiot w miarę nowy, jeśli chodzi o postęp w grze. A to zobaczcie, ma przerostek, przedrostek i już cyk, dwadzieścia tysięcy, ładnie. Hmm, no i mamy znowu grubo ponad milion.
Chyba nic więcej tu nie mogę sprzedaż. sprzedać. Dokupię sobie mikstur, bo jednak sporo ich poszło na walkę z Telkinem. Jest dobrze. Pierścionków tu chyba nie ma. Co dalej? Musimy znaleźć Imhotepa, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Gdzie jest karawaniarz? Tam gdzieś na dole. Karawaniarz. Interesuje mnie ta pieśń liścia.
Do you need to stew something?
Znaczy nie. O no właśnie, my mieliśmy pieśń liścia chyba, nie pieśń węża przedtem. A nie, no tak. Pieśń liścia. A tu jest, tu jest pieśń węża, to coś innego. Hmm, hmm, hmm. Pieśń węża. Obrażenia od trucizny sześć procent, to, to mnie nie interesuje. czternaście zbroi, no, no w sumie też jakoś dużo to nie jest. Odporność na obrażenia kłute osiemnaście procent, no to już jest przyzwoite w miarę. Odporność na truciznę i szansa na kontratak trucizną. No nic ciekawego w sumie, no. No mamy esencję Udżat Horusa chyba, czy nie mamy? Horus, to jest to oko Horusa. No ale możemy to zrobić. Jest esencja Udżat Horusa cała. dziewięć procent ochrony dawanej przez zbroję wylosowało dodatkowo, ładnie nawet. W sumie piętnaście procent ochrony dawanej przez zbroję. Hmm, hmm, hmm. Fajna ta esencja. Patrzcie, Herkules znowu jest cały, znaczy Herakles, oni to nazywają tutaj Heraklesem. Mm, esencja Ankh-Izydy. No nie możemy tego połączyć, ale piorun Zeusa już tu się robi kolejny. I jet Ozyrysa. Szkoda, że tego Anubisa nam się nie udało jakoś tutaj zrobić. Raz ominąłem esencję chwały Amun-Ra, tam w którymś odcinku widzieliście, no nie? Myśmy mieli komplecik już, aż szkoda teraz mi. Dobra, ale w każdym razie części mechaniczne, mamy komplecik. Plus dwadzieścia pięć zdolności do obrony i szybkość całkowitą zwiększa. Fajne to. Hmm, hmm, hmm. Gruczoły jadowe trzeba będzie jeszcze robić kolejne. Tutaj się robi ten yy, sztywny pancerz. I ektoplazma. No i co ja mam sobie zrobić? Myślicie ten artefakt jeszcze jeden? Właśnie nie wiem, no, no znaczy to, co tutaj oni piszą o nim, to to nic ciekawego za bardzo tu nie ma, no. No niby odporności fajne daje na truciznę i obrażenia kłute. Poza tym nic ciekawego tu nie ma, no ale ten artefakt coś by jeszcze wylosował chyba. Właśnie nie wiem, czy on coś losuje, dodatkową cechę, czy to jest jakoś zależne od tego, co ja, z czego ja to zrobię. Na przykład tu wylosowało jakiś konkretny bonus.
No nie wiem, nie wiem. Podpowiedzcie mi, czy ja mam ten artefakt robić z nadzieją, że wylosuję jakiś fajny bonus dodatkowy. No. Na razie to zostawię w spokoju. Zostawię to w spokoju, poczekam na waszą poradę. No i niepotrzebnie to kliknąłem, myślałem, że dwa tutaj mam. Znaczy dwie sztuki.
Your goods are safe with us.
Musimy znaleźć Imhotepa. W każdym razie mamy dla niego tabliczkę z pismem klinowym. Jakimś, znaczy klinowym, jakim klinowym? Klinowym. No dobra, gdzie jest Imhotep? Tutaj, tutaj. Imhotep, mędrzec z zakonu Prometeusza.
You defeated the Telkine?
Telkin został pokonany?
<laughs> Excellent!
Wyśmienicie, może jest jeszcze nadzieja.
Perhaps there is hope yet.
Teraz, teraz musisz udać się do Babilonu.
You must get to Babylon. Even now, another Telkine is assaulting that city.
W chwili, gdy rozmawiamy, kolejny Telkin atakuje to miasto. Co to za tabliczka?
Eh, What is this tablet that you found?
Niech zerknę.
Let me take a look at it.
Hmm. O nie. Wiem, czego szukali Telkinowie. Ta tabliczka głosi, że w murach świątyni Marduka pod wiszącymi ogrodami spoczywa sierp Kronosa.
Oh, no. I know now what those Telkine were looking for. This tablet reveals that within the temple of Marduk, below the Hanging Gardens, rests the sickle of Kronos.
Tytani używali sierpu w wielkiej wojnie. Ponoć posiada on moc zdolną do zabicia samych bogów.
This sickle was used by the Titans in the Great War.
Jeśli Telkini nią władają, jesteśmy zgubieni.
It possesses the power to kill even a god.
Pośpiesz się, musisz natychmiast dostać się do Babilonu.
If this sickle is at the Telkine's command, oh, we are all doomed.
Nie ma czasu na podróż lądem czy wodą.
Hurry!
Może jest lepszy sposób.
It is most important that you get to Babylon right away.
Udaj się do świątyni Hatszepsut. Znajdziesz tam starożytny portal.
There is no time to go by land or boat, and there may be a better way.
Berło Wieczności jest kluczem do wielu krain. Jeśli użyjesz go przy portalu, przeniesie cię do Babilonu.
Go to the temple of Hatshepsut, where you will find an ancient portal.
Jeśli...
The Scepter of Eternity is a key to many realms, and can be used with the portal to transport you to Babylon.
Po prostu umieść berło przed portalem i przejdź przez niego. Śpiesz się, może już być za późno.
Place the scepter before the portal.
Hmm, znaczy co? Dostaliśmy... Dostaliśmy berło wieczności, dwanaście tysięcy punktów doświadczenia, dwie, dwa punkty umiejętności. Berło wieczności. Berło stworzone z oka chaosu i dłoni równowagi wydaje się lekko drżeć od spoczywającej w nim mocy. Przedmiot związany z zadaniem. No dobrze, tu wszystko zrobiliśmy. Ostatnia lokacja. Zadania poboczne full. Z aktu pierwszego zobaczcie też. Wszystko perfekcyjnie nam tutaj wychodzi. Dużo expa. Dostaliśmy jeszcze teraz mm, dwa punkty umiejętności. Ładujemy cały czas w mistrzostwa obrony. Jesteśmy coraz bliżej tutaj kolejnego rządku do odkrycia. No i jeszcze coś chcę Imhotep powiedzieć.
There, the gates are open.
O! Bramy są już otwarte.
Go, hero, or I fear to think what will befall us.
Idź albo spotka nas los, o którym wolę nie myśleć. <clears throat> Ścieżka Hatszepsut. No dobra, tutaj sobie zaznaczę fontannę reinkarnacji. I w tym miejscu zakończymy odcinek. W następnym odcinku będziemy musieli do, dostać się do tej świątyni Hatszepsut i otworzyć sobie portal do Babilonu, korzystając z berła wieczności, tak? No dobrze, takie coś spróbujemy zrobić w kolejnych odcinkach, a tymczasem żegnam was na razie.